Przypomnijmy, że do tragicznego wypadku doszło trzydziestego września ubiegłego roku. trzydziestosześcioletni Arkadiusz S. kończył już swoją pracę i wracał do bazy. Zatrzymał się na czerwonym świetle przed skrzyżowaniem z ulicą Piastowską. W tym momencie zapaliła mu się tak zwana zielona strzałka, umożliwiająca warunkowy wjazd na skrzyżowanie. W tym czasie na pasy weszła około osiemdziesięcioletnia kobieta. Z relacji świadków wynika, iż próbowała jeszcze uciec spod kół ciężarówki.
Kierującemu postawiono zarzut spowodowania wypadku ze skutkiem śmiertelnym. On był trzeźwy. Po przesłuchaniu w charakterze podejrzanego przyznał się do popełnienia tego przestępstwa. W związku z tym, że dopuścił się wypadku ze skutkiem śmiertelnym, grozi mu kara od sześciu miesięcy do ośmiu lat pozbawienia wolności.
Kierowca nie wiedział nawet, iż doszło do wypadku i zaniepokoiły go dopiero sygnały od innych kierujących. Zatrzymał pojazd i zaalarmował policję o całym zdarzeniu. Kobieta wskutek odniesionych rozległych obrażeń poniosła śmierć na miejscu.
Z opinii biegłego z zakresu rekonstrukcji wypadków drogowych wynika jasno i w sposób niebudzący wątpliwości, że to kierujący samochodem ciężarowym w lusterku pozwalającym mu na obserwację tak zwanego martwego pola przed dużym samochodem ciężarowym nie obserwował właściwie tego przedpola jazdy. Ta jego nieostrożność skończyła się niestety tragicznie.
Wygląda więc na to, iż przez nieuwagę doszło do tak tragicznego w skutkach wypadku. Kolejnym aspektem sprawy są tak zwane zielone strzałki. Zezwalają na wjazd na skrzyżowanie, ale nie zwalniają z ostrożności i upewnienia się, czy aby ten wjazd będzie dla wszystkich bezpieczny.